To powstaje pytanie, kto się będzie tym zajmował.
Były szef ABW Andrzej Barcikowski mówi nam, że powinno się zostawić agencji funkcje dochodzeniowo-śledcze, ale ściśle.
Nie przeminą, ajajaj. Ty jedna moim szczęściem, zabrałaś moje serce. Ja nie chcę nic już więcej, ajajaj.
You're perfect to me. I won't let these
Takie konkursy pokazują, prezentują nowe sylwetki, pokazują pracę.
Panie Arkadiuszu?
Złotych. Mega internetowy zestaw tylko 59 zł w abonamencie 59,90. Wyprzedaż? Dam, tylko w plusie.
Numer 1 na kaszel suchy i mokry.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kolacja podana.
Komedia Kamerdyner w czwartek o 20 w telewizji Puls.
Chciałem tylko sprawdzić, czy wszystko w porządku. Znikam. Wysłałeś
Zasługujesz na to.
Wiem, wiem.
Poczekaj chwilę.
No?
Skąd?
A gdybyśmy powiedzieli, że pościel wypraliśmy 7 dni temu? 7 dni temu? Niemożliwe. No nie, czad.
Pielęgniarka. Wezwani są rodzice. Prawda wychodzi na jaw tylko dzięki temu, że naprzeciwko szkoły jest warsztat z monitoringiem. Rodzice oglądają film.
Chcieli się dowiedzieć, czy on został potrącony, czy sam się wywrócił na chodniku.
Dyrektor tłumaczy, że mężczyzna, który przyprowadził chłopca, wyglądał wiarygodnie, a chłopca bolała